Siema. Jako, że teraz siedzimy tak dosyć mocno w domu i za bardzo dużo nie robimy, to mam wrażenie, że zostaliśmy w pewnym sensie ograbieni z takich życiowych różnych nowych doświadczeń i w ogóle, zwłaszcza w naszym wieku, jakby niby to jest ten czas, kiedy powinniśmy eksperymentować i robić jakieś głupie, szalone rzeczy. Carpe diem i moje ulubione YOLO. No i jakby ten jakby właśnie czas trochę został nam zabrany, a przynajmniej ograniczony, w ogóle możliwości zostały nam ograniczone. I ja poczułam taką potrzebę jednak, żeby nie zapauzowywać całego swojego życia i nie czekać, aż to wszystko wróci do normy, tylko jednak robić coś w kierunku jakby takiego poznawania siebie i no nie wiem, odkrywania i poznawania świata też i ogólnie takich rzeczy. I jakby ja już od jakiegoś czasu jestem fanką książek i ogólnie czytania i bardzo ufam książkom i jakby książki to wiemy, mądrość i takie tam. Dlatego ja jakby mając tą potrzebę poznawania siebie i świata, zwróciłam się do książek i dzisiaj przedstawię Wam książki, które miały na mnie wpływ i jakby przedstawiają bardzo interesujące rzeczy dla mnie i które po prostu polecam. Pierwszą książką, którą chciałabym Wam polecić, jest Odwaga bycia nielubianym. Książka jest napisana w sposób taki, że jest sobie filozof, jest sobie młodzieniec i to jest na podstawie dialogu. Młodzieniec ogólnie jest nieszczęśliwy i przychodzi do filozofa po życiowe rady, jak żyć i tak dalej, no nie? I filozof przedstawia mu psychologię Adlera, która mówi mniej więcej o tym, że życie nie jest podyktowane przeszłymi zdarzeniami w naszym życiu, czyli traumami. W ogóle pierwszy chapter to jest Trauma nie istnieje, się nazywa. No, a Adler przedstawia to tak, że ludzie kierują się nie tymi wydarzeniami, które ich spotkały w przeszłości, tylko teraźniejszymi celami. I ta jakby idea stawia człowieka w takiej pozycji, w której ma wpływ na swoje życie i na swój los, a jakby psychologia Freuda mówi o tym, że jesteśmy niewolnikami przeszłości, można by tak powiedzieć chyba, że nasze losy są zależne od tego, co nas spotkało w przeszłości i w pewnym sensie jesteśmy bierni w swoim życiu, jesteśmy trochę popychani do różnych rzeczy A właśnie w psychologii Adlera jest tak, że człowiek wyznacza sobie pewne cele i działa zgodnie z nimi. I właśnie to jest jedna z takich głównych idei przedstawionych w tej książce, które mogą naprawdę dużo zmienić w życiu i szczerze dla mnie to jest nadal coś, nad czym ja pracuję, żeby zrozumieć, bo jednak to nie jest popularne myślenie, to nie jest coś, czego jesteśmy uczeni, mam wrażenie. Trauma jest jakby tak popularna, że tak powiem. I no, myślę, że to jest coś, co jakby warto w ogóle wziąć pod uwagę całą tą ideę. I to jest tylko jedna rzecz, która jest w tej książce, a książka ma chyba z 300 stron. I ogólnie stawia różne takie sprawy życiowe w innym całkiem świetle niż ja wcześniej na nie patrzyłam. I no po prostu bardzo polecam. Ogólnie ja ją przeczytałam i od razu jak ją przeczytałam, to miałam takie poczucie, że oh my god, wow, jakby ktoś mi wymazał wszystko z mózgu i jakbym miała żyć teraz od nowa, a potem miałam nagle takie zamieszanie w głowie, że what the fuck, co się dzieje. A teraz tak staram się tak powolutku jakby wprowadzać te jakby zmiany w moim światopoglądzie, które by były zgodne z tymi ideami w tej książce. Ogólnie wszystko naraz tak zmieniać to raczej nie wiem, kogo mózg by to zniósł. No w każdym razie polecam bardzo tą książkę. Kolejna książka, o której dzisiaj wam powiem, to 7 nawyków skutecznego nastolatka. Szczerze nie wiem, kto wymyślił tę nazwę, bo jest odstraszająca, tak samo jak okładka. Za to środek. Wnętrze tej książki. Niesamowite. Moim zdaniem każdy nastolatek powinien ją przeczytać. Period. Są dwie rzeczy, które najbardziej mi się jakby podobały w tej książce. Dwie takie jakby idee, które najbardziej miały na mnie wpływ. I pierwsza z nich to to, że ludzie idą sobie przez życie, mając, wierząc czy coś tam, mając jakieś tam paradygmaty o świecie i o sobie. I paradygmaty to jest takie magiczne coś, czyli opinie o świecie lub o nas samych, które często są nieprawdziwe, ale w które wierzymy tak, jakby to była prawda. I takie paradygmaty to jest na przykład, I don't know, ludzie wszyscy mnie nie lubią, cały świat jest przeciwko mnie. Ogólnie to nie jest prawda, ale niektórzy ludzie bardzo w to wierzą. I ogólnie paradygmaty tworzą jakby nasz świat, bo jakby to, co jakby jeśli wierzymy, że cały świat jest przeciwko nam, to tak jakby będzie, jakby będziemy żyć zgodnie z tą wiarą, dlatego to nie będzie miało znaczenia za bardzo, czy to prawda, czy nie, bo dla nas to będzie prawda. I z tej książki jakby się nauczyłam, że paradygmaty można jakby zmieniać, można obalać i paradygmaty to nieprawda. I druga rzecz to jest w ogóle nawyk czwarty, czyli przybieranie postawy wygrana, wygrana, która polega na tym, że kogoś sukces nie oznacza, że my nie możemy odnieść sukcesu. I ogólnie mówię o tym, że możemy się cieszyć z kogoś sukcesu i to jest dobre. I kogoś sukces nie oznacza to, że nam się nie powiedzie, a raczej jakby udowadnia, że rzeczy są możliwe i że my też możemy je osiągnąć, to co chcemy osiągnąć. Myślę, że ten światopogląd czy cokolwiek jakby bardzo do mnie jakby przemówił, jest bardzo atrakcyjny, ponieważ ja zawsze przybierałam postawę wygrana, przegrana albo przegrana, wygrana, I'm not sure. Jakby to chyba nie ma znaczenia, prawda? Chodzi o to, że kogoś sukces oznacza, że jakby jest zagrożeniem dla mojego sukcesu, że kogoś szczęście jest zagrożeniem dla mojego szczęścia, że jest jakby ograniczona na świecie ilość szczęścia, czy czegokolwiek, co ja tam chcę. I to, że inni ludzie mają, to oznacza, że ja mam tego mniej, tak jakby. Szczerze, jestem prawie pewna, że większość z nas ma takie myślenie i dlatego uważam, że ta książka jest taka ważna. I może niekoniecznie cała książka, ale po prostu zmienianie swego jakby tej postawy właśnie na wygrana, wygrana z postawy przegrana, wygrana. I po prostu uważam, że to jest mega ważne dla nas i dlatego chciałabym, żeby więcej osób czytało książki. Na przykład tę książkę. Jeszcze wam szybko przeczytam, jakie to są nawyki, bo żeby dać wam jakieś takie wyobrażenie, o czym jest ta książka i co tutaj może być w środku. A więc nawyk pierwszy. Bądź kowalem swojego losu. Ja jestem mocą. Nawyk drugi. <laughs> Zaczynając coś, określ sobie cel działania. Kontroluj własne życie, bo ktoś to zrobi za ciebie. Nawyk trzeci. Najpierw najważniejsze. Wola działania i niedziałania. Czyli jak się zabrać w ogóle do rzeczy i jakby tą motywację sobie znaleźć. Nawyk czwarty. Przyjmij strategię wygrana, wygrana. Nawyk piąty. Staraj się najpierw zrozumieć, potem być zrozumianym. Masz dwoje uszu i tylko jedne usta. Nawyk szósty. Dąż do synergii. Super metoda.
To jest ogólnie działanie w grupie. Nawyk siódmy. Pamiętaj o ostrzeniu piły. Czas dla siebie. I ogólnie są jeszcze dwie rzeczy, o których nie powiedziałam, czyli osobiste konto bankowe, zacznij od człowieka w lustrze i bankowe konto relacji. Czyli ogólnie najważniejsze rzeczy, czyli jakby pewność siebie i też utrzymywanie do, do, co? I utrzymywanie dobrych relacji z bliskimi, bo to jest jednak najważniejsza rzecz w życiu. Yes. Trochę się rozgadałam o tych dwóch książkach, jeszcze miałam w planach powiedzieć o jeszcze jednej, ale to może innym razem. A tymczasem mam nadzieję, że kogokolwiek zachęciłam do przeczytania tych książek. A ja z chęcią pożyczę, jeśli ktoś chciałby ode mnie pożyczyć. Można je też można znaleźć w bibliotekach. I dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się może kiedyś. Bye bye.